Witamy pedagogów i dzieci. Mamy przyjemność przedstawić reportaż filmowy z przebiegu spotkania pod tytułem Wesołe dźwięki filmowej piosenki. W życiu każdego z nas bardzo ważne są dźwięki. Dzięki dźwiękom pozyskujemy informacje, wyrażamy emocje i komunikujemy się. Dzięki nim możemy tworzyć społeczność. W trakcie naszych zajęć zajmowaliśmy się udźwiękawianiem filmu rysunkowego. W tym celu zbudowaliśmy studio telewizyjne ze szczególnym uwzględnieniem stanowisk do nagrywania dźwięku. Gospodarzem spotkania był profesor Nutka. Profesor rozpoczął od zabawy w echo i od prostych elementów dźwiękowych, które posłużyły później do stworzenia wspólnej filmowej piosenki. Następnym elementem warsztatów było zaprezentowanie poszczególnych osób i kluczowych stanowisk studia filmowego. Poznaliśmy zadania operatora kamery, realizatora obrazu oraz reżyserki dźwięku i świateł. Dowiedzieliśmy się również, czym jest blue screen i jakie stwarza możliwości. Nadszedł czas na przedstawienie fabuły filmu i jego głównych postaci. Okazało się, że grupka sympatycznych bohaterów jest smutna, samotna i pozbawiona inicjatywy, a największym ich problemem był brak dźwięku. I tutaj niezbędną okazała się pomoc dzieci. Pierwsze zadanie polegało na dźwiękowym wyrażeniu emocji. Dzieci w kabinie lektorskiej, którą można zbudować sobie w domu, wykorzystując oklejone gąbką pudło kartonowe, podkładały więc odgłosy radości, zniesmaczenia, zdenerwowania się. Kolejnym etapem pracy było generowanie dźwięków sytuacyjnych, czyli takich, które podkreślają daną sytuację. Jest to zabieg typowy dla filmów rysunkowych. Za pomocą najprostszych i, co ważne, bezpiecznych w użyciu przedmiotów nasi uczestnicy ilustrowali dźwiękowo poszczególne ujęcia filmu. Dzięki dźwiękom, dźwiękom artykułowanym, możemy się ze sobą komunikować, czyli mówić. Nadszedł więc czas na scenkę aktorską z elementem dialogu. Jeśli już mowa o komunikacji, to z naszymi uczestnikami skontaktował się kosmita, który poprosił o pomoc. Jemu także należało podłożyć głos. Większość z dzieci zrobiła to wręcz nieziemsko. W trakcie wspólnej pracy dowiedzieliśmy się, że przy nagrywaniu dźwięków bardzo ważne jest zachowanie ciszy, nie tylko z powodu szacunku dla trudu aktorów dubbingowych, ale również z powodów technicznych. Po prostu główny, czyli celowy i pożądany dźwięk powinien być wyraźny i czytelny. Jest to możliwe dzięki ciszy. A jednak profesorowi Nutce co jakiś czas przeszkadzał tajemniczy głos.
Wkrótce wyjaśniło się, kim jest jego autor. Jedną z popularnych obecnie zabaw rozwijających wyobraźnię dziecka jest tworzenie tzw. ekoinstrumentów. W ramach trendu Drugie życie śmiecia z dostępnych pod ręką przedmiotów można wykonać instrumenty i z ich pomocą podkładać dźwięki pod obraz filmowy. Bohaterowie filmu rysunkowego postanowili przyjść z pomocą planecie kosmitów i zorganizować koncert charytatywny. A każdy koncert oznacza zabawę i współpracę z publicznością. Asystentem profesora Nutki okazał się pies Rafik. Dzięki wydawaniu dźwięków Rafik potrafi mówić i rozmawiać, a nawet przeprowadzić wywiad. W czasie zajęć dowiedzieliśmy się, że każdy dźwięk ma swoje źródło. Dźwięki można usłyszeć, poczuć w formie wibracji, a także zobaczyć. Dzisiaj możliwe jest również zarejestrowanie i odtwarzanie dźwięków. To bardzo ważne, bo dzięki temu można zrealizować własne słuchowisko, zamknąć oczy i wyobrażać sobie własne obrazy. Wytwarzanie razem z dziećmi krok po kroku własnych dźwięków przyczyniło się ostatecznie do powstania ścieżki dźwiękowej ilustrującej tytułową piosenkę i cały film rysunkowy. Zapraszamy!
Jak niedobrze jest, kiedy taki jeż jak ja, jest zupełnie sam, bez przyjaciół źle i tak czuję się. Co się zrobić da? Może ktoś pomysł ma? Na całe szczęście Miki Bum Bum, perkusista, wpadł na pomysł. Zakładam zespół muzyczny. O, szukam Nie. Nie tak, nie tak, nie tak. Szukam chętnych. Numer telefonu. Gotowe. Okazało się, że pomysł był dobry. Już wkrótce.
Hello, no bo wiesz, ja mam dobry głos. Taki żabio boski!
Czyżby?
Skotek na płotek i mruga. Skotek na Skotek na płotek i mruga.
Ej, stary, ja i dwie moje cudowne i przepiękne koleżanki chcemy być sławni! Przesyłam ci zdjęcia na adres mailowy. See ya, Miki. Na razie.
Dzięki pomysłowi Mikiego Bumbuma powstał zespół Lala Mire. Dzisiaj będzie pierwsza próba. Instrumenty są, sprzęt jest, wszyscy są gotowi do pracy, ale jest pewien problem. Okej, uwaga, zaczynamy. Raz, dwa i trzy i już!
Już nie jestem sam, bo przyjaciół mam. Już nie jestem sam, bo przyjaciół mam.
Uwaga! Nadajemy komunikat specjalny. Zapraszam na materiał.
Pi, pi, grg, pi. Pomoc. Ratunek. SOS. Na naszej planecie zapanował wielki smutek. Wszystkie wesołe dźwięki zniknęły. Nie możemy tańczyć ani śpiewać. Musicie, musicie nam pomóc. Nasze uszy dłużej tego nie wytrzymają. Grg.
Muzycy z zespołu Lala Mire mieli dużo dobrych chęci, ale nie mieli pojęcia o graniu i śpiewaniu. Wszyscy ochoczo zabrali się do pracy i poszli po naukę do szkoły. 2 tygodnie później wszystko było gotowe.
Słuchajcie, trzeba im pomóc. Musimy coś zrobić.
Zróbmy dla nich koncert. No dobra, ale najpierw potrzebujemy dobrych dźwięków, rytmu, tempa, głosów i dużo energii!
Pomożecie? Pomożecie?
Najpierw perkusja. Bum, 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 bum.
Bum, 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 bum.
La, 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 la.
La, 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 la.
Eo!
Tirli, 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 ti. I wszyscy klaszczemy. Raz, dwa.
Wysoko ręce w górę.
Witajcie, dzieciaki! Zapraszamy was na najcudowniejszy, najwspanialszy i najweselszy zespół w całym wszechświecie. Lala Mire! Trzymajcie się mocno, żebyście nie spadli z wrażenia. Zapraszamy! Już nie jestem sam, bo przyjaciół mam.
Tak, przyjaciół mam.
Z nimi bawię się.
Z nimi bawię się.
Je, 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 je. Już nie jestem sam,
Już nie jestem sam,
bo przyjaciół mam.
Bo przyjaciół mam.
Z nimi bawię się.
Z nimi bawię się.
Je, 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 je. Je, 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 je. Je, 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 je. Już nie jestem sam,
Już nie jestem sam,
bo przyjaciół mam.
Bo przyjaciół mam.
Z nimi bawię się.
Z nimi bawię się.
Je, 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 je. Je, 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 je. Je, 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 je. Już nie jestem sam,
Już nie jestem sam. Dzięki koncertowi zespołu Lala Mire od razu zrobiło się weselej. Kiedy mamy przyjaciół, znajomych, koleżanki i kolegów, wszystko jest prostsze. Zobaczyliśmy, że w życiu są bardzo ważne wartości świata, takie jak przyjaźń, współpraca, nauka, pomoc, ale także smutek, samotność i niemoc. Mamy nadzieję, że dzięki wspólnej dzisiejszej pracy wasz świat będzie weselszy. Je, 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 je.
Teatr Show dziękuję za udział we wspólnej zabawie oraz za wspólną pracę. Mamy nadzieję, że niektóre z naszych propozycji zainteresują Państwa i skłonią do ich rozwijania wraz z dziećmi. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.